I am a soldier on my own, I don't know the way. I'm riding up the heights of shame. I'm waiting for the call, the hand on the chest. I'm ready for the fight and fate.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu. To jest, jak widzicie, kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed dwójeczkę. No i jesteśmy dokładnie tu, jak widzicie, w tym miejscu, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku, e, czyli po tej misji, gdzie tam jakieś ziomeczki uciekały w ogóle do naszego domu. Miałem się zsynchronizować z tą wieżą, ale powiem wam szczerze, że mi się jednak nie, odech- nie chciało. Nie miałem jakoś specjalnie na to ochoty. No i tak wyszło. Ogółem rzecz biorąc, wczoraj, we wczorajszym dniu, wczorajszym, tak, wczoraj miało się pojawić odcinki, ale wyszło z tego to, że yy, wrzuciłem jeden odcinek, później się okazało, że nie wiadomo z jakiej racji nie mają one audio, musiałem to wszystko synchronizować, później ustawiać od nowa i te odcinki, które się miały po prostu wczoraj pojawić, pojawiły się dokładnie dzisiaj, także tak to wygląda. Dobra, zaczynajmy misję bez zbędnego pierdolenia. Przebierajmy się już w tego naszego asasyna.
Father? Federico!
<gasps> Ser Ezio! Thank God.
Ser? Nie wiem, czy ser, ale...
What happened? Where is everyone?
Okej.
They took your father and brothers to the Palazzo della Signoria, to prison.
And my mother, my sister,
Ezio.
Claudia. Are you all right?
Yes, but mother... She's in shock. They... When she resisted.
It's not safe here. Is there some place you can take them?
Yes, yes, to my sisters.
Good, do that. In the meantime, I'll go see my father.
Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well.
Dobra, spokojnie. Z mamuśką się zabawiali troszeczkę, ale... Może bez takiego chamstwa. Ona też była ofiarą tego ataku. Teraz będziemy musieli chyba, z tego co pamiętam, do wieży iść, tam właśnie do ojczulka i rodzinki. I później chyba będziemy się przebierać już w właściwy strój asasyna. Tak mi się przynajmniej zdaje. Zresztą zaraz sobie obczaimy wszystko. Już widzę, że się chyba ikonka zmieniła tutaj w lewym górnym rogu, bo na początku nie był chyba asasyn, tylko zwykła postać. Albo mi się zdaje? Nie wiem, nie wiem nawet. W sumie w takim układzie chyba będziemy zaraz sekwencję kończyć, jak mi się coś... Pamiętam? Dobrze, dobrze pamiętam, czy nie? To chyba po, tym, po tej egzekucji całej, która będzie właśnie tu, w tym miejscu. Ała, ała, okej, dobra. Chyba to, to tam się kończy właśnie ten sekwencja. Dobra, uhuhu, w którą stronę idziecie?
Mykuś, już prawie jesteśmy na wieży, tak się... Wieżę! Ej, chcesz się bić? Co ja ci robię? Ja tylko po prostu wychodzę na jakąś wieżę, nie wiem, co to w ogóle jest. Więc na mnie nie drzyj, człowieku, tak. Nie tak agresywnie. Dobra, tu sobie mykniemy, mykuś. Tu. Bo to na to się wychodziło, tak? Tak, dokładnie tak. No. Hop. Dawaj, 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 Ezio. Tu mamy punkt do synchronizowania. Żebyśmy najpierw to zrobili? Hm. No co jest? Czemu nie chcesz iść do góry? Synchronizujmy się może najpierw, bo z tego co pamiętam, to tutaj się jakoś on zeskakiwał z tej wieży i później znowu wychodzić, to mi się nie będzie chciało. A tutaj sobie jak się zsynchronizuję od razu, to sobie zaraz zejdę z tej wieżyczki i będzie w porządku. Okej, synchronizacja, mykuś. No i dobra, teraz tutaj tak, musimy sobie stąd się tak swobodnie w miarę opuszczać.
Ezio.
O, na przykład tak.
Father. What's happened?
Took a bit of a beating, but I'm all right. What of your mother and sister?
Safe now.
Annetta took them.
Yes. Wait. You knew this would happen?
Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now.
What do you mean? Explain!
There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand?
Yes.
Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mister Roberto. He was with me in the office this morning.
The Gonfaloniere, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the pigeonhole. It said, go, Ezio.
Go now!
O, to lecimy w takim układzie się przebrać za asasyna. Nie wiem, czy tędy sobie zejdę. Chociaż w sumie. O, można tak, z tego na to. I tutaj sobie dachami pocisnąć.
Aneta się nimi zajęła. Uhuhu, to fajnie, fajnie, mie fajnie mieli. Hu, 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 dobra, mykuś, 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 zajebiaszczo. W ogóle fajne flagi tutaj, to jest, tutaj są we Florencji, gdzie niegdzie. Naprawdę to zajebisty ma klimat. Śmiganko po tych dachach też jest dobre, nie powiem, że nie. Tu już nasza willa, widać. Świeci się jak psu jaja. Myk. No, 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 dawaj, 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 co ty robisz? Tak się schodzi, a nie jakieś schodzenie powolne. Nie ma czasu, trzeba się przebierać jak najszybciej. Oczywista sprawa, że odszukamy dokumenty Giovanniego.
Hmm. Father said there was a door here.
Wzrok orła, otwieramy. Jest tu coś jeszcze, czy nie? A nie ma, dobra. Gdzie to jest jakieś w ogóle wyjście do góry? Bo mnie tak zastanawiało, co to jest kurwa taki office, tylko że się wchodziło do tego pomieszczenia, tu zawsze stał stół. Aha, czyli takie biuro można powiedzieć. Myślałem, że stąd się gdzieś wychodzi na wyższe piętra tej willi. No ale okej, dobra. Bierzemy to, co trzeba. Idziemy tam, gdzie trzeba. Ku- Zaraz zostanie asasynem. Prawie. No ale można powiedzieć, że coś tam będzie umiał, kurwa, w tym stroju później działać. Wow, szybko się przebiera. Skubaniuśki.
I had to bring this to Messer Roberto.
Tam jeszcze ukryte ostrze, ale chyba jeszcze nie działające. Tak mi się zdaje. Co to za liścik? Możemy go przeczytać? A, zapieczętował to. Dobra, to musimy do Uberto iść. Co jest, kurwa? Wow, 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 wow. Tra...
Hey, what with the swords? Aren't you supposed to arrest me?
Traditore? Nie znam takiego typa.
For you to die!
Auditore co najwyżej.
That's not going to happen. So why don't we explore other options?
Mykuś, tak się to załatwia. Wybieramy pięści. Weźmiemy sobie przy okazji ten skarb. Hajsu troszeczkę wpadnie, przynajmniej więcej niż z nich na pewno. No i okej, idziemy do tego Uberto, Uberto, Uberto. Uberto Uno.
I must be leaving very soon. Now in
Fajny ten strój jest, podoba mi się, ale powiem wam szczerze, że ten chyba... Znaczy mówię o kolorystyce tutaj, nie? Ale ten chyba strój Altaira, który tu później będzie do odblokowania z tych wszystkich pieczęci, ten czarny taki, o ile dobrze pamiętam. Chyba czarny, tak. To on naprawdę, on jest dużo fajniejszy, zacny i w ogóle bardziej mi się w chuj podoba i jeżeli go zdobędę, to będę tylko i wyłącznie chyba w nim śmigał. Ej, o co tu chodzi? No. Myk, myk, myk. Dobra. Otwieraj, Alfonso, otwieraj. Ważna sprawa.
Ezio Auditore? What are you doing here at this hour?
It... I, I don't...
Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts.
My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this.
Ah. I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up.
How?
O, to ten papież był tam chyba, no. Nie pamiętam, jak on się nazywał.
Conspiracy. Against your family and against the city. I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released.
Thank you, signore.
Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here.
No, grazie. I'll meet you at the piazza.
Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine.
No, nie wiem, czy tak bardzo, ale okej. Tam był ten kurde papież, ten taki nasz główny wróg później. Nie pamiętam, jak mu było. Pewnie jeszcze o nim się dowiemy za niedługo. No ale dobra, o, jakiś punkt widokowy to jest ciekawy, może go zdobędziemy, czemu nie? Mhm, mhm. To był dobry chyba pomysł. Szaty asasyna zdobyte, to zacnie, naprawdę też się cieszę w takim układzie, że mamy szaty asasyna. Momentami nie wiem, czemu F P S-y mi lecą z kurwa trzydziestu, teraz mam akurat trzydzieści na sześćdziesiąt, cały czas są skoki tak trzydziestu F P S-ów. Dziwna opcja. Dlatego w konsolach lubię to, że właśnie są zablokowane, praktycznie głównie są zablokowane liczniki F, ten, klatki, bo lepiej jest mieć zablokowane te trzydzieści F P S-ów, czy tam dajmy na to te sześćdziesiąt stałe, niż kurde mieć takie właśnie spadki z trzydziestu pięciu, czterdziestu na sześćdziesiąt albo z sześćdziesięciu na czterdzieści. To naprawdę gorzej działa dla oka niż jakby to było stałe te trzydzieści F P S-ów.
O, piórko. Przyda się. Dobra, będziemy to... To, to teraz będzie chyba to, nie? O, egzekucja, no dokładnie tak. A tak w takim razie. I będzie zaraz lekki rozpierdol. Dobra, biegniemy tam. Póki jeszcze możemy, bo zaraz nie będziemy mogli chyba. Wow, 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 wow.
Giovanni Auditore, you and your accomplices stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge?
Yes, the documents that were delivered to you last night!
I'm afraid I know nothing of these documents.
He's lying! Need to get closer.
In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death.
You are the traitor, Uberto, and one of them! You may take our lives this day, but we will have yours in return, I swear! We will!
Ups.
There! Grab the boy! He's one of them!
I'll kill you for what you've done!
Guard!
Kurwy syn jebaniuśki. Trzeba się z nim rozprawić zaraz. Za, może nie zaraz, ale za niedługo. Wow.
Abbattete.
Better run, boy. And fast.
Dobra, uciekamy. Faktycznie. W podskokach, nie w podskokach, ale uciekamy. Ale zrobił Liptona, ja pierniczę. Praktycznie wypił pół rodziny Auditore. Jebany oszust. Z tego co pamiętam, to chyba będzie pierwszy nasz cel w ogóle w Asasynie. Dużo powtarzam się z tego co pamiętam, bo dawno w sumie nie grałem w tą część, więc... Ale jakieś tam prze, przewspominki mam, więc jest okej. Gdzie jest ta kryjówka? Co tu była? No szybciej, o dobra. Okej, chyba synchronizacja, znaczy sekwencja ukończono. O, to, to jump będzie. O, kurwa. O, slow motion.
I've got a little request for you. I've identified several strange markings that I've discovered right across Renaissance Italy. Now, I don't know what they're doing there, but I want you to help me find out. Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well. Keep an eye out.
To będzie chyba z tym, z tą prawdą, tą, tą, te znaczki, co będzie trzeba szukać.
Ser Ezio, thank God. I've been looking everywhere for you.
I couldn't stop them, Annetta. I tried, I swear. But there were so many guards.
Please, come with me. We need to get you off the streets.
What of my mother and sister?
They're safe. I'll bring you to them.
No, it's too dangerous for us to travel together. Tell me where to go and I'll meet you there.
My sister's house, just north of the Duomo.
I'm on my way.
Dobra. Kurwa, jest problem z tymi incognito, znaczy nie incognito, bo jesteśmy właśnie rozpoznawalni, więc może być... O, jeszcze archersy są już, o kurwa. Już tak szybko się zjawili na dachach? Już nie, nie było ich tu. Dobra, zdupczamy w takim układzie. dwieście dwanaście metrów to jest kawałek drogi, jakby nie było. Jeszcze z takim rozgłosem, mm, może się to... Jeszcze nie mam żadnej broni, to trzeba będzie uciekać w takim układzie, jak się coś źle nam potoczy.
Healing services for all the God's flock.
Dobra, tu ktoś jest, więc trzeba będzie tak trochę boczkiem podążyć. Już tu też ktoś jest, więc znowu będzie trzeba chyba na dach przyatakować. No, idź tam, Ezio, no, no dobrze, idziesz w dobrym kierunku, tak? Co jest, nie można iść dalej? O, tu są jeszcze te bariery, aha. Wow, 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 stary. Weź spierdalaj. Nie znasz mnie, ja ciebie nie znam też.
You are not getting past me.
Dobra, nie widziałeś mnie, stary, więc ciągnij stolcówę, że tak powiem. Ktoś mi cały czas na Skype'ie pisze, nie wiem, czy wy to słyszycie, pewnie tak. Dobra, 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 dobra. Okej, jesteśmy przy burdelu. <laughs> Wiecie co, ja myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. Ja sobie tutaj zdobędę na szybkiego ten punkt widokowy. W każdym bądź razie e, będziemy dalej tutaj przedzierać się, będziemy niszczyć wszystkich, gwałcić, mordować, rabować. I to co, ja myślę, że to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie i cześć wam wszystkim.